Oto szybki jacht motorowy Sea Ray Sundancer 320. Zobacz ze mną, jak pływa i jak wygląda w środku.
Cześć, witajcie na kanale Portowym. Witam się z Wami z letniego ogrodu. Mamy tutaj bardzo ładne miejsce, ale jeszcze ładniejszą łódź motorową. Jest to połączenie oczywiście sportowego charakteru wraz z naprawdę dużą przestrzenią i luksusem. Zacznijmy sobie od rufy. Mamy tutaj sporą platformę kąpielową wraz z pneumatycznym swim stepem, który ułatwia nam wejście na pokład. Na platformie kąpielowej znajdziemy też swobodny dostęp do hebli na całej jednostce elektrycznych oraz tutaj gniazda ładowania. Zaraz za mną znajdziemy tutaj spory funkcjonalny materac słoneczny, a funkcjonalny dlatego, że mamy tutaj opcję stworzenia naprawdę dużej leżanki. Jak przystało na platformę kąpielową, nie mogło zabraknąć też zewnętrznego prysznica. Wchodząc dalej do kokpitu, mamy świetną przestrzeń do wypoczynku wraz z rozkładanym stołem. Spokojnie 6 osób może tutaj wygodnie odpoczywać. Mamy tutaj jeszcze takie wygodne siedzisko dla jednej osoby. Na pokładzie znajdziemy również elektrycznie wysuwane bimini, które świetnie zakrywa nam tutaj tą całą przestrzeń. Możemy sobie wybrać i dostosować odpowiednio przestrzeń nasłonecznioną i tą w przyjemnym cieniu. Wet bar, poniżej nie mogło zabraknąć sporej lodówki na napoje. Zaraz obok, w zależności od opcji, możemy mieć albo płytę grzewczą, albo grilla. Warto zaznaczyć, że opcjonalnie na pokładzie mamy też klimatyzację oraz ogrzewanie. Jeden panel do zarządzania klimatyzacją czy ogrzewaniem mamy tutaj właśnie w kokpicie po zamknięciu bimini. Możemy sobie spokojnie z tego korzystać po podpięciu do prądu w marinie, bądź też w opcji mamy tutaj dostępny generator prądu, co daje nam naprawdę tutaj sporą autonomię i dzięki temu właśnie możemy czy korzystać z klimatyzacji, czy oczywiście tutaj pierwsze gniazdko, jakie znajduje się od rufy tej łodzi, oraz grill również jest na 230. Ostatnim punktem, o którym warto wspomnieć w tej strefie wypoczynkowej w kokpicie, jest tutaj funkcjonalny materac. Mianowicie mamy tutaj przesuwne oparcie, dzięki czemu możemy jeszcze bardziej wydłużyć tą kanapę lub usiąść obok stanowiska sterowego. No i właśnie, stanowisko sterowe, czyli najważniejsze miejsce tak naprawdę na jachcie. Mamy tutaj dwa siedziska obok siebie. Są one przesuwne oraz regulowane oczywiście w postaci tutaj podwyższenia sobie tego siedziska. Stanowisko sterowe na tej łodzi jest naprawdę świetnie wyposażone. Mamy na pokładzie dwa silniki Mercruisera 6,2 litra o mocy 350 koni każdy. No i coś, co najbardziej tutaj nam rzuca się w oczy, to dwa duże plotery. Następnie mamy tutaj elektroniczne manetki wraz z aktywnym trymem, dzięki któremu nie martwimy się o trymowanie łodzi w ślizgu. Również właśnie za sprawą systemu Lenco Autoglide, który stabilizuje nam dodatkowo horyzontalnie naszą jednostkę w trakcie płynięcia. Następnie coś, co pomaga nam w manewrach portowych, to joystick. Fajna funkcja, która jest naprawdę świetnym rozwiązaniem moim zdaniem. Jest to Skyhook, czyli czy staniemy sobie gdzieś pod stacją benzynową, jest długa kolejka, czekamy, klikamy Skyhook i łódź za pomocą współrzędnych GPS utrzymuje się w jednej pozycji. Dodatkowo znajdziemy tutaj system Audio Fusion. Następnie mamy tutaj zarządzanie oświetleniem na łodzi, plus dostęp stąd do windy kotwicznej i możemy właśnie stąd nią sterować. Dodatkowo znajdziemy tutaj przycisk do opuszczania swim stepa, czyli tej krótkiej części na platformie kąpielowej. No i następnie coś, co ucieszy wiele osób, no to oczywiście otwierany dach. Jest on otwierany manualnie, natomiast wpuszcza nam niesamowitą ilość światła do środka. Jest on praktycznie na całą szerokość łodzi.
Przejdźmy sobie teraz do środka i mamy tutaj na pokładzie dwie kajuty dwuosobowe oraz łazienkę. Natomiast kajuta dziobowa, otwarta, wygląda w taki sposób, jest naprawdę przestronna po opuszczeniu stolika. I właśnie, mamy tutaj wyciągany do góry stolik. Wygląda to następująco. Po rozłożeniu stolika kajuta dziobowa wygląda w ten sposób, także tutaj swobodnie, no znane rozwiązanie marki Sea Ray. Myślę, że bardzo praktyczne. Przejdźmy sobie teraz do łazienki, która naprawdę fajnie się prezentuje. Mam tutaj, właśnie, zwróćmy uwagę, że tutaj mamy pełną wysokość stania. Miałem 1,80 m, to spokojnie jeszcze jest spory zapas. Również w łazience Spokojnie mogę sobie stać. No i tutaj mamy toaletkę wraz z prysznicem wyciąganym w ten sposób i szafeczki i tak dalej. Elektrycznie toaleta w ciekawy sposób, ponieważ mamy tutaj taką nożną obsługę. Po lewej stronie znajdziemy też kolejną lodówkę wraz z mikrofalą, także taka drobna część kuchenna oraz dodatkowe szafeczki. I przejdźmy sobie dalej do ostatniej, drugiej kajuty rufowej, która jest również otwarta, oddzielana taką zasłonką, natomiast znajdziemy tam naprawdę sporo miejsca. Może ona być wyłożona pojedynczo, ponieważ ten środkowy materac, który widzicie, jest dokładany, a tak mogą być w zależności od preferencji, mogą być dwa oddzielne, a może być jedno takie duże łóżko. Przejdźmy sobie teraz do świetnej strefy wypoczynkowej, która znajduje się na dziobie. Mamy tutaj naprawdę trzy bardzo wygodne leżanki. Są one funkcjonalne, ponieważ możemy je tutaj złożyć na płasko lub właśnie wyciągnąć i czuć się wtedy nieco bezpieczniej podczas szybkiego pływania. Dodatkowo oczywiście mamy tutaj podłokietniki, no i nie zabraknie też składanego stolika na napoje. No i na ten moment myślę, że czas wypłynąć tą łodzią i sprawdzić, jak zachowuje się właśnie na wodzie. No to tak jak wspominałem, naprawdę joystick jest to świetna sprawa. Bardzo sprawnie wchodzi w ślizg. Mamy tu aktywny trym, więc nie przejmujemy się tutaj trymowaniem naszej łodzi. Mamy tutaj odpowiedni zapas mocy w postaci dwóch 350 konnych silników. Natomiast również podczas płynięcia oraz robienia zakrętów system Lenko fajnie się sprawuje i odpowiednio poziomuje tą łódkę, przez co czuję się po prostu bezpiecznie. Około 4000 obrotów, spalanie na jeden silnik wynosi około 57 litrów. Natomiast prędkość maksymalna tego jachtu wynosi około 35-6 węzłów. Po tym krótkim rejsie zatrzymaliśmy się na zatoce i jest to świetna okazja właśnie, żeby sprawdzić działanie Skyhooka, o którym wcześniej wspomniałem, oraz przeprowadzić krótki wywiad. Jest ze mną Tomasz Bartkowski z firmy Powerboats. No i jest on przedstawicielem marki Sea Ray w Polsce. Dobrze, Tomku, to powiedz nam, co w twojej opinii wyróżnia tą jednostkę?
Więc tak, no, Sea Ray 320 Sundancer to na pewno rzeczą wyróżniającą jest komfort na pokładzie. To zdecydowanie jak wchodzimy na ten jacht i widzimy Jak jest rozplanowana ta jednostka, jak jest dużo miejsca, kanap, wygodnych miejsc przede wszystkim. Czyli zaczynając tutaj od kokpitu, przez świetne, niesamowite fotele, wręcz jak nazywamy je fotelami klasy biznes na dziobie. I ta ilość miejsca pozwala naprawdę na przebywanie na tej łódce wielu, no może kilkanaście osób to jest powiedziane za dużo, ale często spotykamy się, odwiedzamy klientów i widzimy, że jest rodzina, ciotka, babcia, wszyscy zadowoleni, wygodnie siedzą, rozmawiają, także przyjemnie jest patrzeć, jak ta łódka socjalizuje naszych klientów i ich bliskich.
Aha.
Drugą taką rzeczą, która na pewno ją wyróżnia, to jest jakość wykonania. To klienci bardzo często porównują jachty do samochodów, którymi jeżdżą i które znają. I Sea Ray 320 szczególnie jest uznawana za taki odpowiednik top samochodu. No też nie można zapomnieć o wnętrzu, tak? Bo jest to powiedzmy łódka do takiego nocowania na 2-3 noce, powiedzmy na dłuższe weekendy dokładnie, więc bardzo fajnie, przytulnie i wysokiej klasy wnętrze, to też tą łódź wyróżnia.
Mhm. Tak, mamy dwie kajuty, tak.
Łazienka z prysznicem, ciepła, zimna woda, oczywiście toaleta, możliwość przygotowania tu posiłku wewnątrz, odgrzania czegoś na zewnątrz, odgrzania czegoś wewnątrz. No i wszystkie funkcje tak naprawdę, których w tym jachcie możemy używać jeszcze nautyczne, no to to, że ta łódka świetnie się sprawdza na śródlądziu, tak jak tu jesteśmy na Mazurach, bo jest naprawdę poręczna.
Mhm, mhm.
Zmieścimy się w większości marin, łatwo możemy ją zaparkować, jesteśmy ją w stanie obsłużyć pojedynczo, w jedną, dwie osoby, naprawdę nie potrzeba jakiejś tam dużej, dużej załogi. No i mamy wszystkie urządzenia, to o czym wspomniałeś, skyhook, ster strumieniowy, do pływania trim klapy, które nas wypoziomują na morzu przy jakimś zafalowaniu wietrze. Także jacht na śródlądzie, na strefy przybrzeżne, korzystają klienci na Bałtyku, korzystają na Morzu Śródziemnym. Bardzo uniwersalna jednostka. No i pięknie wykonana i uważam, że z piękną linią.
Mhm, mhm. No właśnie, czyli uniwersalna jednostka zarówno na jeziora, jak i na morze, ale powiedz dokładnie, dla kogo jest ten jacht? Do kogo byś kierował?
Większość naszych klientów pływa rodzinnie. To jest łódka, którą kupujemy, którą klienci kupują i spędzają czas rodzinnie. Nie ma takiego wzorca, dlatego że są klienci, którzy więcej stoją w porcie i po prostu mieszkają tutaj, traktują to jako taki super luksusowy taras czy dom nad wodą.
Mhm.
A są klienci, którzy używają jej też do sportów wodnych. Mamy zaczep dla narciarza u góry i ta łódka jeszcze ciągle jest w stanie dać taki fun sportowy, więc ten przekrój, że tak powiem, klientów jest naprawdę szeroki.
Mhm, mhm. Fan.
Myślę, że dla ludzi, którzy lubią wodę i chcą się fajnie, dobrze czuć nad wodą. Warto podkreślić, że tak jak większość Sea Rayów z naszej oferty, model 320 Sundancer jest produkowany w Polsce. Także odpadają nam koszty transportu, ceł związanych z produkcją łodzi z USA.
Dobrze, Tomku, to końcowe, dość ważne, myślę, pytanie, które zainteresuje wielu naszych widzów. Od jakiej ceny możemy zacząć myśleć o zakupie takiej jednostki?
Więc cena startowa tego modelu to 325 tysięcy euro netto. I teraz naprawdę jest taka ilość opcji i taka możliwość dopasowania się do potrzeb klienta, że nie chcę mówić o cenie, bo ona może się różnić o kilkadziesiąt tysięcy euro w zależności od opcji, także zapraszamy zawsze do kontaktu, ale i do tego, że pomożemy w konfiguracji, omówimy, co kto potrzebuje, czy możemy coś doradzić, albo ktoś przychodzi ze swoimi potrzebami.
Kontaktu. No, oczywiście. Dajcie znać, co sądzicie o takiej cenie za to, co oferuje taka jednostka. A tymczasem, Tomku, dziękuję za wywiad i my będziemy powoli kierowali się do portu.
Bardzo dziękuję.
Także na koniec jeszcze kilka słów ode mnie, takie króciutkie podsumowanie, żeby też nie przedłużać tego materiału. Więc jak widzicie, mamy tutaj do czynienia z uniwersalną, rodzinną jednostką, która cieszy się wysoką jakością wykonania, ma fajne osiągi, jednocześnie sporą przestrzeń użytkową. W mojej opinii jednostka bardzo ciekawa i warta uwagi, a wy pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod tym materiałem i koniecznie zasubskrybować kanał po więcej tego typu filmów. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć!